Grzegorz Kwiatkowski dzisiaj w Gdańsku, spotkany na Długim Targu, ale za chwilę wsiada do samolotu, leci do Holandii, a niedawno wrócił z Stanów Zjednoczonych, gdzie była premiera nowej płyty. Jak wrażenia i jak została wasza płyta przyjęta? Jak to oceniasz?
Po pierwsze, cześć i czołem, po drugie bardzo, bardzo się cieszę, że mogę o tym opowiedzieć, bo było to przeżycie bardzo dziwaczno, wspaniałe, dziwaczne, dlatego że, że byliśmy w Ameryce, w której, w której w tym momencie wszystko się zmienia i ustrój polityczny zmienił się moim zdaniem na ustrój wręcz faszystowski, mimo tego, że jest to wciąż demokracja, ale ta demokracja jest rozmontowywana dzień po dniu. A, i muzyka Trupa Trupa jest generalnie rzecz biorąc raczej mroczna i ponura, a, a ja miałem tam również wykłady uniwersyteckie. Moja twórczość literacka i wykłady są już zupełnie poświęcone tej ciemnej stronie człowieczeństwa. I tak się okazało, że, że przyjechaliśmy w odpowiednim momencie, ponieważ nasza sztuka e, mówi właśnie o takich skrajnych, granicznych sytuacjach i Amerykanie poczuli bardzo, że to jest, że to jest o nich po prostu tu i teraz. Także mówiąc szczerze, nie, mia- nie mieliśmy nigdy takiego wielkiego odbioru, jak, jak na tej amerykańskiej trasie. A co więcej, nasza muzyka, nasza nowa płyta Mourners jest taką płytą i mroczną, ale jednocześnie wręcz taneczną i bardzo żywiołowo dynamiczną. Więc to się wszystko w jakimś niesamowitym sensie zapętliło i chciałoby się wręcz, wręcz rzec, że, że wspaniale i świetnie, jesteśmy przeszczęśliwi, no ale, ale ciężko to powiedzieć, skoro, skoro jedna z najważniejszych demokracji świata upada na naszych oczach, także mamy bardzo mieszane uczucia.
Płyta także została dobrze przyjęta w Gdańsku. Na koncercie też były, była niezła zabawa. Coś się zmieniło? Jesteście, za, zaczęliście być rozpoznawalni w Polsce?
To jest e, ciekawe, bo rzeczywiście w tym momencie polska demokracja i gdańska demokracja ma się coraz lepiej niż demokracja amerykańska. E, To było, to był moim zdaniem najpiękniejszy koncert w Gdańsku, jaki mieliśmy w ogóle i jestem przeszczęśliwy, jesteśmy przeszczęśliwi z tego powodu, z pełnego klubu Żak, pełnego przyjaciół, znajomych, ale i nieznajomych. I tego, że ta muzyka chyba rzeczywiście została tak bardzo przyjęta w Polsce jak nigdy, to znaczy nie tylko Gdańsk, bo były też koncerty w Katowicach i w Poznaniu. Wydaje mi się, że coś, coś, coś się zmieniło, przeskoczyło i jest większa otwartość na tego typu sztukę i wydaje mi się, że to też jednak ma związek z czasami, w których żyjemy, to znaczy te czasy zagrożenia e, wojną i kryzysem już nie są hipotetyczne, ale bardzo realne, a ta sztuka w dużej sensie, w dużym sensie mówi, mówi, mówi o czymś takim, więc to doszło do, do pewnej synergii.